Jeszcze miesiąc temu mówiłam, kurde, osiemnastego grudnia to jeszcze sporo czasu, żeby kupić konie, które mają niedługo usunąć. A tymczasem mamy trzynastego grudnia i za pięć dni już nie będzie możliwe kupno fryzyjczyka drugiej generacji. Dlatego witam Was, moi drodzy, w takim krótkim, szybkim filmie z kupowania y, koni fryzyjskich drugiej generacji. Y, no i co, myślę, że od razu możemy przejść do, do kupowania. Trzeba tam najpierw w ogóle dojechać, ale ja Wam opowiem, że mam dwa fryzyjczyki. E, albo trzy? Nie, chyba dwa. E, no i tak na dobrą sprawę to by mi wystarczyło, bo też nie są to konie, znaczy bardzo mi się podobają, ale nie są to jakieś moje ulubione konie. Natomiast są takie klasyczki tych maści, które po prostu, no, obligatoryjnie trzeba mieć, tak? No i tak, tu, tu są te, te zwykłe fryzyjczyki i z tych mam tego, tego brązowego takiego śmiesznego. Dlatego z tych y, zwykłych fryzyjczyków ja już niczego nie chcę. Natomiast chcę z tych sportowych, bo z tych sportowych mam tego i chyba tego. A nie, tego nie mam, no to mam tylko tego. Y, no i właśnie. Mam w planach kupić trzy, ogólnie myślałam nad czterema. Ogólnie myślałam nad wszystkimi, ale y, też chciałabym, żeby zostało mi trochę starcoinsów, bo chciałabym kupić jakiegoś konia y, tego świątecznego, które są teraz. Dlatego pierwszym koniem, którego kupię, y, to będzie ta maść, y, klasyczek też. Y, I nie będę tutaj zmieniać żadnej grzywy, ja chcę, żeby one zostały właśnie takie, takie klasyczne. Y, no i damy, niech to będzie Adult, albo niech będzie Eternal i będzie to na pewno Kobył, albo nie, Stallion niech będzie. A to dlatego, że imię, które dla niego wybrałam, to jest właśnie, już wybrałem tutaj odgórnie, a to będzie, uwaga, uwaga, Angel Dust. Yy, tak, jeżeli ktoś oglądał Hazbin Hotel, to poznajcie mojego fikcyjnego męża. Kupujemy! Kolejnym koniem, którego chcę, to na pewno ten. Yy, ten ogólnie podobał mi się od zawsze, ale były dla mnie za drogie, żebym je kupowała po tej regularnej cenie, jak one jeszcze kosztowały to dziewięćset czterdzieści dziewięć chyba. No i teraz nadarzyła się idealna okazja. I tego ogólnie chciałam nazwać Brownie. Ale z tego, co się orientuję, to nawet nie mam brown. Więc nawet jakbym chciała go nazwać Brownie, to nie mogę, bo nie ma brown. Ale tak jak podpowiedziało mi przy tamtym koniu, oj, Ja. Le, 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 o jest. Legend Boy. Niech będzie. Spodobało mi się tamto imię, no ale tamten koń miał już wybrane wcześniej. <clears throat> I to niech też będzie Eternal i też może być Stallion. Niech będzie. Dobra.
Miał mięśnie jak skały, fale się odbijały.
Miał mięśnie jak skały, fale się odbijały. No i ostatni koń. No do wyboru mam tego, tego albo tego. No i ogólnie ja najchętniej bym kupiła wszystkie, <laughs> ale no jak wspomniałam wcześniej, nie chcę. Yy, dlatego mam rozkminę pomiędzy tym a tym, ale myślę, że będzie, że będę bardziej skłonna ku temu, no bo ten to też jest w sumie karusek, tylko że po prostu taki bardziej podpalany, a karego już mam, a takiej maści nie mam. On jest taki, taki, taki srebrny w ogóle. Dziwna jest ta maść, ale tak pozytywnie dziwna. I no dobra, niech to też będzie Stallion i jego nazwiemy Silver. I teraz czy jest... Jest string. Silver, Silver, Jezus, jak mi się język plącze. Silver string. <laughs> I tym oto miłym akcentem pozbyłam się bardzo dużej ilości moich starcoinsów. Trochę mnie to boli, nie ukrywam, ale byłam na to przygotowana, yy, ponieważ no ja jak w ogóle sobie tam doładowałam te starcoinsy, to właśnie yy, pod tym kątem, żeby mieć na fryzyjczyki po prostu. Yy, mamy Legend Boy, mamy Silver Stringa i Angel Dusta. Bang.